Nareszcie nadeszła wiosna. Kwiecień ukwiecił się w naszym lesie. Hurra, niech żyje, to znaczy co ja mówię? Hurra, niech żyje wiosna. W świecie zwierząt wielkie poruszenie. Wypełza i wyfruwa wszystko, co ma ogonki, skrzydełka, nóżki i podnóżki. Przyfrunęła już także pliszka. Chciałbym ją poznać, ale jak to zrobić? Pliszka jest obcokrajowcem i przylatuje do nas z ciepłych krajów, a gniazdka pliszki budują w bardzo dziwnych miejscach, pod dachami, wśród kamieni, w stertach chrustu. Zdaje się, że moja pliszka ma zamiar założyć gniazdko w ruinach starej leśniczówki. Znajome ptaki powiedziały mi, że pliszka ma na imię Euzebia. Euzebia buduje gniazdko z listków, łodyg, trawek i mchu. Takie są zwyczaje pliszek. Ale co to? Nagle słoneczna wiosna zniknęła. W połowie kwietnia podstępnie wróciła zima. I co teraz zrobi biedna pliszka? Pliszki spędzają zimę w ciepłych krajach. Nie są przyzwyczajone do niskich temperatur. Biedactwo. Będę musiał jej jakoś pomóc. Zupełnie przemarzła. Zaproszę ją do mojego domku. Chociaż mnie nie zna i jest nieśmiała, może odważy się wejść. Jak to się woła na pliszki? Cip, cip, a może taś, taś? Ha, pliszka wcale nie czekała na zaproszenie. <laughs> Była tak przemarznięta i głodna, że sama przydreptała. Pliszki żywią się owadami, a Euzebia była tak głodna, że zjadła okruszek. Ja jestem zając, poziomka, ja przyjaciel, ja tobie pomogę. Używałem najprostszych słów. Tak podobno rozmawia się z obcokrajowcami, jeśli się nie zna ich języka. Na szczęście pliszka zrozumiała. Zależało jej tylko na tym, żeby się ogrzać. Nie będę się ruszać. Może zaśnie zmęczona Euzebia. Sen dobrze jej zrobi. Może zaśpiewam jej kołysankę. Tylko ta biedronka nie może spać. Śpi, pliszko, śpi, o lecie śni, bum tarara, bum bum. Bum, nie, nie, bum tarara, bum bum do kołysanki nie pasuje. Luli, luli, la, śpi sobie pliszka. Chyba zasnęła.
Ojej, ja się chyba też zdrzemnąłem. <laughs> Nawet nie zauważyłem, kiedy pliszka ogrzana i silniejsza zbudziła się ze swojego zimowego, kwietniowego snu. Nasz las też się obudził z tego niezwykłego kwietniowego, zimowego snu. Już na dobre powróciła wiosna. Słoneczko przygrzało, śnieg zamienił się w kałużę i całe leśne życie wreszcie potoczyło się normalnie. O, kto to się wreszcie obudził? Jest szczotka we własnej osobie, kolczastej. <laughs> Pliszka Euzebia zachowała się bardzo ładnie. Podziękowała mi i przyniosła w prezencie muchę. <laughs> Widocznie myślała, że zające jadają muchy. <laughs> Już nic nie stało na przeszkodzie, żebym dalej prowadził naukową obserwację pliszki. Jej gniazdko zostało w krótkim czasie gotowe do przyjęcia nowych mieszkańców, okrągłych mieszkańców jajek. Leśnicy i rolnicy bardzo się ucieszą, jeśli w naszej okolicy będzie dużo pliszek. Są to bowiem ptaszki bardzo pożyteczne, żywią się owadami, które niszczą zbiory. W naszym lesie jest jeszcze sporo wolnych domków na drzewach, a jednak pliszka wybrała inne miejsce. Nie każdego można zadowolić. Po paru dniach w naszej okolicy pojawiło się kilka innych pliszek. Wszystkie budowały gniazda w niezwykłych miejscach, w różnych zakamarkach, w dziurawej strzesze, na belkach. Potem pliszki miały jeszcze więcej pracy. Wykluły się pisklaki i mamy pliszki musiały karmić swoje maleństwa. A moja Euzebia ma trójkę rozkosznych bobasków. Pliszki to naprawdę bardzo interesujące ptaki. Niestety po kilku miesiącach obserwacji musiałem wrócić do swoich zajęć. Miałem dużo pracy. Między innymi sprawdzałem, czy wszystkie domki dla ptaków są całe i nie wymagają naprawy. O, ten domek jest dość zniszczony. Trzeba go będzie przed zimą wyremontować. Do zobaczenia, pliszko Euzebio, do zobaczenia za rok. Jeśli spotkacie zmarzniętą pliszkę, pomóżcie jej, to bardzo miły ptaszek. Zresztą wszystkim zwierzętom trzeba pomagać. Prawda?